Sandra, my się dzisiaj znajdujemy na dwudziestych czwartych urodzinach Wizaż kropka p l. No właśnie, jak ty dbasz o swój wizaż?
Wizaż to chyba make-up i pielęgnacja, dwa w jednym. No, staram się na pewno dbać o moją skórę, szczególnie teraz po porodzie. Dostałam takiego kopa, <laughs> po prostu poród dla kobiety to jest coś, co bardzo ją zmienia. Jest też wymagające. Bardzo mało się ostatnio maluję. Dzisiaj jestem umalowana, ale to zasługa mojej wizażystki Izy. A w domu stawiam bardzo mocno na pielęgnację i przede wszystkim dobrze zmyć makijaż. To jest numer jeden podstawa dziewczyny. Nie idziemy spać z makijażem, e, trzeba dobrze zmywać filtry. E, dlatego też moja, kolor mojej skóry się mocno różni od mojego ciała, bo e, no, uważam na zmarszczki. <laughs> Już mam prawie trzydzieści lat, więc też muszę uważać.
Ja widzę, że u ciebie te priorytety właśnie się mocno odwróciły, że teraz ty faktycznie już no nie jest, że imprezy, malowanie, tylko jednak, no właśnie, <laughs> jesteś, że tak powiem, onieśmielona trochę dzisiaj, wychodząc na taką wieczorną imprezę?
Y, tak, ostatnio się zaczęłam krępować i troszeczkę stresować takimi wyjściami. Mam wrażenie, no nie wiem, na pewno nie jest tak, że się ludzie na mnie patrzą, ale czuję się, Jezus, tak jakbym wyszła nagle z jaskini i kiedyś dla mnie to było jak po prostu chleb powszedni, a teraz ja się strasznie stresuję, czy dobrze wyglądam, czy widać, że jestem zmęczona, że nie spałam, bo dzidziuś mi daje popalić. Ale tak, zupełnie inne mam priorytety, ja już nie imprezuję, chodzę spać o dwudziestej z moim dzieckiem, więc dzisiaj już jest dawno moja, po, po, po mojej dobranocce. No, ale to, to jest chyba tak naturalna postać rzeczy, kolej rzeczy, że jest, dojrzewasz i ja już się wyszalałam e, z, za wszystkie czasy i teraz mogę być spokojna. <laughs>
Czyli rozumiem, że wolisz jednak zostać w domu, w kapciach, przy, powiedz, przy dziecku, przy na przykład dobrej kąpieli, niż pójść w miasto.
Tak, nawet mieliśmy taką sytuację z Alkiem, że po naszym ślubie nasi świadkowie wynajęli nam domek, żebyśmy mogli sobie pojechać we dwoje i mieć fajny wieczór. I tak na siebie spojrzeliśmy i tak powiedzieliśmy, a może zostaniemy w domu na kanapie i to będzie najfajniejsze. I on powiedział, tak, to jest najfajniejsze i e, lubimy być w domu i każdy wolny dzień albo chwilę wykorzystujemy na to, aby zostać w domu.
Powiedz, Sandra, bo no nie jest tajemnicą, że ty po prostu czerpiesz dużą radość z bycia mamą, ale czy bycie mamą właśnie to są tylko te chwile dobre, czy jednak zdarzają się to momenty gorsze?
Myślę, że dzisiaj usłyszycie to, co chcę powiedzieć na scenie.
No, macierzyństwo bardzo mnie zaskoczyło, ale bardzo zaskoczyło mnie pod tym względem, że kobiety, które obserwowałam na Instagramie, wszystkie mówiły, jakie to jest piękne i łatwe i one są wyspane i mają czas na jogę i na nie wiadomo co. I jestem tutaj teraz ja, która patrzy na ten Instagram, na te storki i sobie myśli, co ja robię źle, bo ja nawet nie mam czasu myć włosów. I dopiero teraz moje dziecko ma prawie pół roku i ja zaczęłam wychodzić do ludzi, mam czas pójść zrobić paznokcie, ale to też jest jakby od czasu do czasu. I dlatego zaczęłam mówić tak, jak jest, że to są nieprzespane noce, to nie jest kolorowo. Ja mam trochę dość tej obłudy takiej instagramowej i tuszowania i ja się nie boję powiedzieć, że jest też źle, bo macierzyństwo to jest największa miłość, najpiękniejsza rzecz, jaka w życiu cię spotka, ale zarówno najcięższa i najtrudniejsza. I to, jest, to są takie skrajności emocjonalne, że to nie jest, jesteś w stanie tego opisać, tylko zrozumie to matka druga.
Tak naprawdę wy jako rodzice macie na barkach wychowanie młodego człowieka. To jest duża odpowiedzialność. Czy wy sobie w ogóle zdajecie z tego sprawę? W sensie, czy to jest takie dla was takie naturalne bycie rodzicem, czy to jednak jest wow, teraz przed nami kolejna nowa nauka?
Dzień dobry, zapraszamy wszystkich do zajęcia miejsc. Niedługo będziemy zaczynać nasze wydarzenie, więc zapraszamy, żeby wszyscy, którzy są we foyer, przyszli tutaj do sali balowej, zajmowali miejsca i zaraz zaczynamy oficjalną część.
Codziennie się uczysz czegoś nowego, bo ten mały człowiek cały czas cię zaskakuje nowymi krokami rozwojowymi. O, nagle zaczyna widzieć kolory, więc musisz inaczej go stymulować. Później musisz wprowadzać rutynę, więc to nie jest tak, że jak, jak my o, raz pójdziemy o pierwszej spać, raz o dwudziestej drugiej i jest spoko. Nie, musimy, my, e, musieliśmy też zmienić swoje życie, ale cały czas się uczymy na bieżąco i myślę, że każde dziecko jest inne i każdy rodzic wie, jak się dostosować, natomiast tak jak mm, on nas naprawdę bardzo dużo uczy i my się obydwoje zmieniamy i czasami po prostu wydaje się, że to jest oczywiste, a nie jest i żaden internet ci tego nie powie, nie wygooglujesz tego i musisz po prostu na własnej skórze tego doświadczyć, ale to jest odpowiedzialność do końca życia i zdajemy sobie z tego sprawę, że to, jak go wychowamy teraz, jak będziemy go traktować, jak jest mały, będzie miało wpływ na, na to, jak będzie dorosłym człowiekiem, jak będzie traktował innych ludzi.
Próbujecie mu przekazać, na pewno będziecie próbowali też mu przekazać nowe wartości. Właśnie na jakiego człowieka będziesz chciała wychować dziecko?
Dobrego, w sensie chcę, aby pomagał innym ludziom, aby był bardzo empatyczny, bo uważam, że w dzisiejszych czasach bardzo brakuje ludziom empatii. Gdy widzisz człowieka na ulicy, który potrzebuje pomocy, ludzie się nie zatrzymują, nie pytają o pomoc. Nie, i, i chciałabym, aby był dobrym człowiekiem, dlatego też nie pchamy go do show biznesu i wiele ludzi mówi, dobra, co to za znaczenie, że nie pokazujesz twarzy? Nie chcę, ja chcę, żeby on sam wybrał, kim chce być w życiu i nie chcę za niego decydować, bo może będzie chciał być lekarzem, pomagać innym ludziom, a jego twarz na portalach plotkarskich w tym nie pomoże.
A właśnie boli cię to, że na przykład śledzą was paparazzi, robią zdjęcia z ukrycia w parku, w, na ulicy?
E, Boli mnie to, że e, normalni ludzie, jak mnie widzą w restauracji, robią mi zdjęcia mojemu dziecku e, i nie wiem, co oni z tymi zdjęciami chcą zrobić, ale zachowują się bezczelnie. Już wielokrotnie zabieraliśmy telefony i usuwaliśmy im z galerii zdjęcia i nie wyobrażam sobie, jak można po prostu obcemu dziecku chcieć robić zdjęcia. Po co to?
Czy macierzyństwo uczy też pokory?
Tak, macierzyństwo uczy pokory i też doceniasz e, <laughs> każdą minutę snu. Ja wcześniej, jak spałam cztery godziny, to myślałam sobie, o Jezus, a teraz cztery godziny to jest raj, naprawdę. <laughs>
Jak wy właśnie z Alkiem dzielicie się obowiązkami nad y, tą małą istotą?
No, nie będę ukrywać, że przejęłam e, na barki większość, ponieważ to jest... Lato to jest zawsze taki bardzo wymagający czas dla nas. Alek ma dwa programy, które prowadzi i trasę koncertową z Afromental, teraz jeszcze z orkiestrą i w weekendy go nie ma. I naprawdę odkąd się urodził Leoś, to ja byłam z nim sama i widywa-, widy-, widywałam Alka o północy, e, ale teraz zaczyna się zwalniać, i, ale też to jest taki moment, że Leoś jest bardziej już świadomy, więc więcej można z nim robić i widać, jak się cieszy na tatę. A wcześniej on nawet nie wiedział, że to jest jego tata, więc ja nie mam w ogóle za złe. E, ale no i no, no, matka jest jednak dwa cztery z dzieckiem, potrzebuje wykarmić, a tata nie wykarmi. Często jest tak, że tata po prostu patrzy i nie wie, co ma zrobić. E, więc, e, teraz na przykład dzisiaj jestem tutaj, ja, Alek z nim teraz siedzi i czeka na mnie w domu.
A czy zdarza ci się na przykład właśnie włączyć The Voice of Poland i pokazać y, tatę dziecku i tak jak, jaka jest reakcja?
Znaczy wiesz, on jest taki jeszcze malutki, nie rozumie, że to jest tata w telewizji, ale śmiejemy się w taki sposób. Alek mówi, weź mu pokaż, pokaż mu, jak tata gra i ja to robię, żeby tak po prostu jakieś tam, ja wiem, podświadomość kodować, ale oczywiście to jest, no, wiem, że on tego nie, nie rozumie, ale będę hypować go i pokazywać mu, co jego tata robi.
A przejawia właśnie jakieś takie talenty muzyczne, ale na takiej zasadzie, że jest mocno energiczny i tak dalej?
Przejął nasze charaktery, to jest dziecko wybuchowe, bardzo szybko się denerwuje, bardzo mało śpi, ma bardzo dużo energii, bardzo dużo się śmieje, on się cały czas śmieje i wszyscy mówią, że to jest takie radosne dziecko. I jak się zastanawiamy, czemu on śpi po piętnaście minut, to później mówimy, no ale spójrz na nasze geny, no co my robiliśmy, jak byliśmy mali, więc nie możemy mieć sobie za złe. No to jest na pewno mieszanka wybuchowa nasza, naszych charakterów.
Ale to miłe w końcu zobaczyć y, no, siebie trochę od innej strony.
Wiesz, co jest śmieszne? Że on wygląda jeden do jednego jak Alek. Tak, i ja patrzę na niego i mówię, nosiłam pod sercem, karmiłam piersią przez dziewięć miesięcy, nosiłam w brzuchu i jeszcze wygląda jak tata. Więc tak, wygląda jak mały Alek.
Fajnie, cudownie. No to teraz trzeba małą Sandrę stworzyć.
Tak, <laughs> chciałabym, <laughs> ale jeszcze poczekamy, bo muszę odsapnąć. Myślałam, podziwiam każdą matkę, która od razu jedno po drugim wychowuje, bo ja bym chyba nie dała rady.
<laughs> Jednak jest trudne mimo wszystko.
Najtrudniejsze.
A wyobrażasz sobie mieć bliźniaki?
Nie, nie wyobrażam sobie mieć bliźniaki i też to często bardzo podkreślam na swoich socialach, że chapeau bas dla mam, które urodziły bliźniaki, bo ja z jednym nie mam rąk, a co dopiero z dwójką. To musi być naprawdę praca już nie na pełen etat, tylko na dwa etaty. Więc kolorowo.
To prawda. Sandra, ty spotykasz się z różnymi opiniami w internecie. Niektórzy cię bardzo chwalą, ale niektórzy cię bardzo krytykują. Co, jak właśnie, jak na ciebie wpływają te negatywne opinie odnośnie twojego właśnie macierzyństwa i, i tym, tego, jak funkcjonujesz w internecie?
Irytują mnie, bo ja wyłączyłam, dlatego wyłączyłam komentarze i wiadomości, aby już nie czytać tych takich negatywnych, bo mam wrażenie, że łatwiej ludziom jest napisać coś niemiłego niż coś miłego. I tych miłych było mniej niż tych niemiłych, więc po prostu to wyłączyłam. Pomimo tego, że jak jestem na przykład tutaj, to ja słyszę, oj Sandra, obserwuję cię i uwielbiam cię, ale super. Ale jakoś mam wrażenie, że na moich socialach tego tak nie widać. Natomiast irytuje mnie to, że pojawiło się bardzo dużo takich ludzi, którzy chcą na moich plecach wybić się i zrobić karierę. I jakieś położne fizjoterapeutki, które mają konta po pięć tysięcy, nagle biorą moje słowa, wrzucają w TikToki, wirale, próbują nie róbcie tak, nie róbcie tak. I jakby jeżeli macie czyste intencje, to po prostu możecie mi napisać wiadomość. Nie musicie ze mnie robić pożywki, robić wirali i Sandra Kubicka powiedziała, to uważajcie, jest niebezpieczna. Tylko jeżeli popełniam błąd, to proszę napiszcie do mnie, a nie róbcie ze mnie sensacji.
Przy, już mi się przypomniało od razu tę sytuację. Tam było z, faktycznie, ale Sandra, czy to właśnie nie jest tak, że jak ty jako znana persona ym, po prostu, tak jak wspomniałaś przed chwilą, chce, y, są osoby, które próbują na twoim nazwisku po prostu coś przy okazji ugrać. Kolejną liczbę followersów, nowe zasięgi. Y, no i właśnie, czy to jest fair?
Nie, to nie jest fair, ale tak jak powiedziałeś, wystarczy, że ja odpowiem i wtedy ludzie wiedzą, kim ci ludzie są, a dopóki nie odpowiem, to za bardzo internet o nich nie wie. I dlatego ja się już nie odzywam.
A wtedy jeszcze ciebie mają za tą złą, bo próbowałaś, że tak powiem...
Dzieci, tak, tak.
Y, jeszcze zwrócę uwagę na to, że bardzo ślicznie wyglądasz, jesteś szczuplutka. Jak udało ci się dojść właśnie do takiej fenomenalnej sylwetki?
Em, Moja prywatna opinia to nie jest coś, co działa w- u każdej kobiety, natomiast ja całe życie trenowałam i całe życie uważałam na to, co jem i zanim zaszłam w ciążę, byłam naprawdę w super, super formie i też to, jak byłam przed ciążą, miało wpływ na to, jak wyglądałam w ciąży, a w ciąży też nie, nie, nie przejadałam. Nie było tak, że o północy chce mi się McDonalda, tylko ja naprawdę tak zdrowo jadłam, e, co pozwoliło mi się dobrze czuć i teraz też zdrowo jem. E, Wróciłam na treningi e, z fizjoterapeutą, żeby dobrze się czuć i mieć siłę nosić Leosia, ale też e, karmienie piersią działa jak liposukcja.